Siemaneczko, z tej strony Pepusiowace, dzisiaj nagrywamy odcinek z Minecrafta, seria siódma. O Boże, już taka. Nie. Ile creeperów! Jeśli się spodoba, zostawcie łapę do góry, suba z dzwonem. Żeby was nie brakowało, lecimy z odcinkiem. W ogóle tutaj, tutaj wybuchł mi creeper, bo próbowałem z nim zawalczyć, ale mi wybuchł. Jak widzicie po miniaturce budujemy farmę e, dla świnia tutaj. Już mamy miejsce przygotowane, tylko muszę powoli tego zabić. No nie! Nie. No nie gadaj. Ja nie mogę. Jestem... Ja. Dobra, ale dużo jedzenia chociaż mamy. Ale czemu? No nie. <laughs> Dlaczego? Akurat teraz. Creeper. Gówniany creeper. Nie, no co ja zrobiłem? Jestem głupi? Pośledzony chyba. Ktoś wyszedł? Nie. Co jest? Co on tu robi? Złaź stąd. No i teraz stąd nie wyjdę oczywiście. Muszę jakoś tędy wyjść. Ojoj. Tylko muszę... Nie, nie wyjdę tędy. Dobra. Tu zabudujemy. Musimy zrobić płotki, bo ja nie mogę. Głupi creeper. Ile tu creeperów w ogóle jest? Mamy motykę już. Zróbmy tą farmę, naprawdę, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Tylko teraz tak, ziemniaki. Ziemniaki, czy są... Czy ja mam jakieś ziemniaki? Tu pójdę do domku. Nie mam. A tu? Też nie mam. Kurde. Musimy zdobyć ziemniaki. Ty, co jest grane? Ej, co to było? Widzieliście to? Ej, poczekajcie chwilę, poczekajcie chwilę, naprawdę, muszę coś zobaczyć. Co to było? Ej, ale szczerze, co to było? Co to było? Co to kurde było?
Ej, co to było? Widzieliście to czy nie? Czy tylko ja to widziałem? Tu... Tam coś stało. Ty. Ej. Ej, ten koń jest upośledzony, bo on tu jest od samego początku. O ten koń, nie? Ja nie wiem. Ja nie mogę. Dobra, e, mniejsza z tym. E, mieliśmy farmę robić, idziemy szukać tych. Ale czekaj, jeszcze przypalę od razu. Idziemy szukać ziemniaków. O, czekaj, bo to są te drzwiczki, zapomniałem o nich. Bo ja może to ja zrobię jakiś domek tutaj po prostu, taki mały. Żeby był. Tu będzie taki bunkiel, bunkiel. Taki mały bunkiel. Dobra, nie, nie, nie będę szukał tych. O, no i git. Ale tu nie zmieniano właśnie. Zrobię jakoś tak, żeby to nie podejrzane w ogóle nie było. No nie, w ogóle nie jest podejrzane, w ogóle. Dobra. Wali się dirta. Ale mi się zdawało, że w tamtym domku zostawiałem ziemniaki. Czy w tym? Nie no, już wszystkie skrzynki przeszukałem. Nie no, nie ma. Ale mi się tak wydaje, że w tym zostawiłem. No nie mam. No co jest grane? No ja nie mam.
O, sadzonki muszę postawić sobie gdzieś tutaj ładnie, żeby było. Ale najpierw, jak pójdę spać, jak pójdę spać? Ale nie wiem, szczerze, nie wiem, gdzie ja to mogę, mogłem zostawić. Blok trawy, sztabka złota. To... To, to... Skąd ja mam ziemniaki? I miałem weku? Czy to ze skrzynki mi wydropiło? Nie wiem, na razie, na razie nie. Poczekajcie chwilę. Bo moja głowa nie jest wystarczająca dla tego. Jakie tu ziemniaki miałem? Skąd? Z domku? Nie. Dobra, ale mamy ziemniaki. Co jest? A robimy farmę. Ja tu muszę płotki zrobić. W sumie nawet nie wiem, po co tutaj te płotki. Patrzcie, tata wam zrobił więcej jedzenia. W sensie tego miejsca jedzenia. Muszę szybko, to jest... Dobra, to jest siódemka. Dobra. Dobra, dobra. I siódemka, tak? Dobra. Dobra. Zrobione. Tego niech mają tam sobie, mają, ma, ma, małą dziurę niech mają, nie? W sumie nie wiem. Dobra. Niech mają tutaj taką małą dziurkę. Żeby było lepiej po prostu. Chociaż nie, ja zrobię od razu podłogę tutaj, dobra. No i pięknie jest, ty. Nie wiem, co więcej tutaj chcieć w sumie. No nie uciekniecie niestety. Ej, szczerze, tak już mało świń zostało przez tego creepera. Dobrze, że mi domku nie wysadził. Bardzo dobrze, bo bym musiał po tej iść od razu. I to jest dobrze. Ziemniaki mi w ogóle nie rosną, nie wiem, co się dzieje, jakiś bóg chyba.
Eee. Mm. Dobra, chodźmy do wioski. Po villagera takiego jednego. Ale potrzebuję zrobić łódkę. Czekaj, ja zrobię takie, taką dróżkę. O, pięknie będzie. Będzie przepięknie. Pięknie będzie. Nie urosło jeszcze żadne. No i ostatnie mi zostało. Gdzieś tu postawię. Dobra. Idziemy. Ciekawe, czy w ogóle tu są villagery. Jeszcze. <laughs> Bo ja chyba wszystkich zabiłem. Nie no, nie gadaj, że nie ma. Ale są krowy, dobra, są krowy. Sobie wezmę płotki. Oni próbują wyjść przez drzwi, jakie tutaj mają ten. O, wy, wyszła jedna w końcu. O Jezu! Na hita, ja z miecza na dwa hity wziąłem ją. Ty! Tu nie było biomu takiego. Czy mnie tutaj po prostu nie było? Nie, tu byłem. Co tu śnieg robi? Czemu tu nagle śnieg jest? Przecież nie było tutaj śniegu. Co jest grane? O, ale wezmę sobie dzwona. Jakby co, to kliknijcie w dzwona, nie? W Minecrafcie i też można na YouTubie. Ej, nie no, albo był, albo nie było. Bo... Co? To jest taki mega mały biom, to tam jak tamten jest. Ale tego białego kloca widać stąd nawet. Znajdźcie impostora.
Dobra. Jeżeli zna, z, z, znaleźliście to, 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 to napiszcie w komentarzu. Czekaj, tutaj skrzynka jest fajna, sobie wezmę. Ej, no nie ma serio villagerów. To, to jest opuszczona wioska już. No to jest jakiś mały biamek. To jest w ogóle mont, jakiś Mount Everest. Tutaj jakiś mały biomek jest. Z tym. Tamta wioska jest nie do końca rozwalona, chyba że jakimś prawem sobie odbudowali. <laughs> Nie wiem. Nie wierzę w to. Więc już jesteśmy. E, idziemy sobie do domu już. Po co? No dobra, nieważne. E, idźmy po prostu sobie ten. Chodźmy do domciu. I w następnym odcinku e, będziemy iść po diaksy. Więc radzę, radzę patrzeć na ten i być na bieżąco. Ty już jedno, jedno drzewko chyba urosło. Chyba. Nie wiem, czy to jest to. No raczej tak, urosło. Ale fajne drzewo, patrz to. Dobra. Ja bym urządził w tym domku. To... To jeszcze w następnym odcinku. Jeszcze, jeszcze będzie. Będzie ulepszanie bazy. Yy, ulepszanie bunkru. O. No. No tu zaczynają dopiero rosnąć. Dobrze. Jeśli się spodobało, zostawcie łapę do góry, suba z dzwonem. No i ja lecę. Pa, pa. Dzisiaj jeszcze odcinek o piętnastej. Pozdrawiam.